To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie odchodźcie od telewizorów, tego nie można przegapić. Dziś gościmy na B V B Stadion Dortmund, arenie, na której kariera trenerska Jurgena Kloppa nabierała rozpędu. Może i dziś obejrzymy pokaz futbolu godny niemieckiej precyzji. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro dwadzieścia cztery i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Squadra Azzurra gra z reprezentacją Albanii.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Z rogu boiska zaraz Włosi. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Piłka prosto do Jorginho. Dobra teraz interwencja. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Piłka posłana na dalszy słupek. Żeby nie było, że nie ostrzegaliśmy. Tego właśnie należało się spodziewać, patrząc na ich grę.
Zdecydowanie za bardzo oddali inicjatywę rywalom. Takie cofnięcie się nic nie daje, a tylko prowokuje właśnie takie sytuacje. Teraz trzeba gonić wynik. No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. To może być okazja dla reprezentacji Włoch. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Laci. Elseid Hysaj. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Di Marco. Jorginho. Bastoni. Zagranie do Chiesy. Bastoni. Teraz strzał z dystansu! Ale jednak ten strzał okazał się ostatecznie dla bramkarza niespecjalnie groźny. Włosi notują odbiór. Dobrze, teraz Włosi, może być groźnie. Piłka trafia w poprzeczkę, zabrakło może centymetra. Spore tam było zamieszanie, bramkarz zadrżała, ale koniec końców bramkarz ma piłkę w rękach.
Było naprawdę niebezpiecznie. Po tym trafieniu w aluminium zagrożenie nie minęło. Teraz wreszcie można uspokoić grę.
Sędzia zdecydował, że od rzutu wolnego rozpoczną Włosi. Wyczuł intencję, blokuje. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala, spokojnie utrzymuje się przy piłce. Dobra interwencja, rywal bezradny. Strzał, proszę Państwa! Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
No to mamy dwa do zera. Ramadani. Jim City. Aslani. A przy okazji już w tej chwili chcielibyśmy Państwa zaprosić na kolejne spotkanie, które będziemy u nas pokazywać. Reprezentacja Włoch zmierzy się z Hiszpanią.
To może być bardzo dobry mecz. Obie drużyny mają czym postraszyć przeciwnika, więc nie powinniśmy tam narzekać na nudę.
Uwaga, bomba z daleka! Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu!
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Aslani. Laci. Dobrze się tu teraz zastawia. Popisowo go teraz oszukał. Obrońca go teraz odpuścił. Czy będzie z tego bramka? Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. I świetnie broni, utrzymał piłkę.
Zapraszamy Państwa na...
No, teraz zrobiło się groźnie.
Wyborna okazja, ale trzeba jeszcze strzelić w sytuacji sam na sam.
Nie był to zły pomysł, tyle że zabrakło tu precyzji przy samym uderzeniu.
Ramadani. El Seid Hysaj. Ramadani. Asani. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. I teraz z dystansu. Próba. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Pewna interwencja, już po zagrożeniu. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. I będzie kolejna okazja, korner. Głęboka ta centra z narożnika. Di Lorenzo przy piłce. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.